No, Tiffany, to kiedy przyjdzie twoja koleżanka? Yy, Tweety? No, a kto? Przecież już nikt inny nie przyjdzie oprócz niej. Powinna za chwilkę być, ona miała wypadek. Wypadek? Jaki wypadek, dziecko? No, spadła z urwiska. Co? Sobie żartujesz ze mnie? To wcale to nie jest bardzo śmieszne, wiesz? Wiem, że to nie jest wcale śmieszne, ale to prawda. Ale nic się nie stało, spokojnie. Mój Boże, zaraz spokojnie, mamo, spokojnie. Bip, bip. O, już jest. Ej, tutaj, Tweety! Jadę. Dzień dobry. Dziecko, nic ci nie jest? No właśnie. A co miało mi się stać? Wszystko jest dobrze. No, ale ponoć miałaś wypadek. A tak, spadłam z urwiska, spokojnie. To było średnie, średnio wysokie urwisko. Boże, święty Tweety. No to co robimy? Gdzie ma zaparkować samochód? Zostaw go tutaj. Ym, no więc tak, wyjmij najpierw koce ze swojego plecaka. Tak. Dobrze, już wyjmuję. Hmm, gdzie one są? Mam je tutaj. I co z nimi robimy? Yy, ta, Tiffany, no... Aha, yy, tak, parę rzeczy tutaj zostawiamy, a resztę rzeczy na piknik zanosimy w miejsce tam, gdzie stoi już parawan. A, fajnie, no dobrze. To ja mogę już tam iść? To jest tak, masz iść o tam. A, to ja wiem, wiem, bo widziałam ten parawan po drodze. Dobra, no to my, ja doniosę to. Dobra, ja poniosę o to. A je to. No, a dla mnie nic nie zostało. O Rajusiu, ale tu jest super. No, pogoda jest bardzo ładna. Tak, ale może zrobimy już piknik. To dobry pomysł. No dobrze, no to, czyli to trzeba... Gdzie, gdzie położymy jedzenie? Jedzenie na tym dużym kocu, gdzie my siedzimy. Dobrze, no to... To się tym teraz zajmiemy. Mniam. To wszystko tak pysznie wygląda. To racja. Fajnie. Dobra, no to zaczynamy jeść. Mm. Mm. Ach, ale żarłoczne. czterdzieści minut później. O Boże. Nie trzeba było się to wszystko tak rzucać. Ma pani zupełną rację. Boli mnie brzuszek, mamo. Mnie też. O, ja to w ogóle nie wiem, co robię w tym koszyku. Ach. O, odpocznijmy chwilę tutaj i... O, i pójdziemy tam z powrotem. A my potem pójdziemy na spacer. No właśnie. O Boże, jaki fajny wiatr. O, o.
Aaa! Ach. A Boże. Ach. Pół godziny później. No dobrze, uwaga kochani. Yy, my, mateczki wasze, pozbieram tutaj wszystko i pójdziemy tam. Wiecie sami gdzie. A wy sobie idźcie na ten spacer. O, jeszcze nie możemy chwilę odpo... Nie, nie możecie, idźcie. Ale mogą poodpoczywać. Nie, nie mogą, no dawaj. Michelle. Mm, no dobrze, dziewczyny, chodźcie już. Ech. Tweety, czekaj, gdzie tak pędzisz? Dobra, trzeba to wszystko pozbierać. Dobra. No złaź stąd. Ach, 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 resztki do koszyka. Dobra. No to też i to. I zwijamy się. Ej! Ach. Dobra. O Boże. Ale mi się nie chce iść. A myślisz, że mi się chce? Dziewczyny, czekajcie. Wow, ale wielkie drzewo. <gasps> O jacie. Ej, może na nie wejdziemy? Na to drzewo? No tak. My koty wejdziemy, a ty polecisz. Och, no chodź, no nie. Dobra. Ja już na was czekam. Okej. Okay. Kiedy one tu wejdą?